Ja pierdzielę, zaraz sam wpadnę do dziury. Nie, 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 nie! No tak się nie robi, no! Co tu się stało? Zdradzę wam pewną tajemnicę. Jakiś czas temu postanowiłem, że na którymś z odcinków, no i lepiej, żeby to był właśnie ten G T A, na którym sobie po prostu z wami rozmawiam, poinformuję was o challenge'u, który sobie postawiłem i który nie mógłbym zrealizować bez waszej pomocy. Chodziło o to, że fajnie by było, jakby do końca tego roku dobić trzy tysiące subskrypcji. No... <laughs> No i nie zdążyłem ogłosić. Pod koniec października udało się przebić ten próg trzech tysięcy subskrypcji, o czym poinformowałem, a zarazem bardzo podziękowałem na Discordzie. Również i wam wszystkim dziękuję, którzy dotychczas subskrybują, mają jakąkolwiek aktywność pod moimi filmami. Jest to dla mnie bardzo ważne, bardzo cenne, a zarazem bardzo motywujące. Dziękuję wszystkim serdecznie, którzy tutaj są. Oby więcej takich jubileuszy, aby na przykład do końca przyszłego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego dobić cztery tysiące subskrypcji. Fajnie by było. No, może za dwadzieścia lat uda mi się przebić ten próg dziesięciu tysięcy subskrypcji. Zobaczymy. A na razie zabieramy się za G T A. Dzień dobry wszystkim, kłaniam się nisko. Z tej strony Kikons, zaczynamy. No i zaczynamy zabawę, moi drodzy. Ostatnio skończyliśmy na tym, że przyjechaliśmy do San Fierro i powiem wam, że w końcu udało mi się naprawić te samochody, które się w nocy nie respiły. Nareszcie mi się udało to naprawić. Naprawiłem przy okazji paręnaście innych błędów, pousuwałem niepotrzebne... Boże drogi, co z tym... Co... Wow! Ale magia! Przy okazji naprawiłem parę innych pierdół, które po prostu były zbędne. A dzisiaj zaczynamy od pierwszej misji w San Fierro, a mianowicie
Motherfucker!
pierwsze zadanie nasze jest, a mianowicie mamy zebrać sobie ekipę, z której...
You know how it is, man. Tilted tents, crazy ass music, a quart of mescaline vodka, polar bears.
Kurde, z której pomocą będziemy wykonywać każdą kolejną misję, która będzie nam prowadzić warsztacik.
Yeah, go big.
Tutaj co się stoi? Halo, tu co się stoi? Co się stało? Dobra, chłopiec gdzieś tutaj, podjeżdżamy do niego i trąbimy po niego.
Hey, Jethro!
Chodź, byczku, wsiadaj, jedziemy do Maka. Dobra, gdzie mamy dalej jechać? Czemu ja nic nie wiem? Gdzie mam dalej jechać? I czemu ja mam znacznik tylko szpitala? Chyba że mam do szpitala jechać. Ej, ja naprawdę tego nie pamiętam, czuję się naprawdę głupi. Przechodziłem G T A miliard razy i dalej nie pamiętam! Kurde, kierunkowskaz się... Oj, przepraszam. Dalej nie pamiętam, jak się w ogóle... O, ty wstał sobie byczek i pojechał dalej. Wariacik.
Think about a yellow rubber duck.
Żółta gumowa kaczuszka. No to jedziemy po Dwayna. On prowadzi sobie budkę z, hamburger, z hamburgerami, z hot dogami. On chyba na Kingsach sobie siedzi, przy tych tramwajach. Zaraz sobie po niego podjedziemy.
Dude, Dwayne, man, how's the hot dog business?
It's totally shit.
Dzień jak co dzień. Dobra, idziemy do kolejnego checkpointa. W ogóle zauważyłem, że przez cały czas prawie byłem tak odchylony dziwnie do tyłu. Teraz dopiero muszę się tak jakoś ładnie ułożyć prosto, żeby to wyglądało, miało ręce i nogi.
Picture a pink golf ball in your mind.
<laughs> To tak samo. Nie myślę o różowym słoniu, nie myślę o różowym... Oj, przepraszam, oj, przepraszam, nie chciałem, niechcący. Za ciemno mam ten monitor, muszę sobie to rozjaśnić. Aha, bo mam na dziesięć procent, bo mówię, ja mam strasznie mam wrażliwe oczy, jeśli chodzi o jakieś jasne światło, szczególnie w ciemnych pomieszczeniach. I mnie to strasznie boli. Na przykład jak właśnie patrzę w telefonie, to mój kumpel często miał tak, czy ty w ogóle coś przez ten telefon widzisz? A ja mówię, no, no tak, widzę, bo po prostu jestem do takiego ciemnego światła przyzwyczajony, bo po prostu za jasne aż boli mnie w oczy i nie lubię. Czekaj, pojedziemy sobie na skróty tędy.
Cześć, Zero. Ogólnie bym prawdopodobnie misję zwalił, jakbym teraz go rozjechał. Bardzo dobrze wiem, że misje od Zero są bardzo porąbane. Są to oczywiście te z tymi wiatraczkami, helikopterkami, z tymi samolocikami małymi. Dlaczego mi ten checkpoint nie zalicza? Co jest, kurde, kurde. Może przodem muszę wjechać. Noż kurde, różnica jak jasny gwint. I mamy misję wykonaną, żadnego respektu nie dostaliśmy siłą rzeczy, bo zbieraliśmy ekipę. Pięć, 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 uprzejmie ją donoszę.
Carl, how's San Fierro? It's fucked up.
Czekaj, stój, bo ja przy okazji sobie wezmę to sam. No nie, jeszcze policja. Mogłem sobie ten motor wziąć. Ej, ty. A, dobra. Tak długo wywalał tych ludzi, że nawet policja nie zdążyła mnie zauważyć. Przy okazji nas ominęła. Zaraz ja ją przy okazji sam grzmotnę. Co to była za misja? Czy to nie była za misja, gdzie przebieramy się za lokaja hotelowego, lokaja hotelowego, no tego chłopa, chłopa parkingowego? Tak, to jest to. No i zarąbiście. Jedź za parkingowym do podziemnego parkingu i pozbądź się go. Spoczko, byczku. A czekaj, żeby się nie rzucać w oczy. <laughs> Nie rzucać się w oczy. Samochód wygląda jak ruina. Nie rzucam się wcale w oczy. Zdejmij go, zanim stąd wyjdzie. No dobra, go po prostu rozjadę. No dawaj, parkuj. Siup, weź mundur parkingowego, spoczko, byczku. No i pi- o, samochód zniknął, ale za to mam pieniążki. <laughs> Ja tę czapkę mam zostawioną. Fantastycznie, wcale się nie rzucam w oczy. No tak myślałem, właśnie chciałem powiedzieć, że jak pewnie wyjdę z tego parkingu, to się C J zmęczy. Prokurator jeździ niebieskim meritem. Spoczko, zapamiętam. Jeżeli to jest niebieski, to ja jestem daltonistą. No przecież to jest zielony jak jasny gwint. No i dobra, czekamy. To będzie czekańsko ciszej, jak tutaj nas spełnili. Ja pierniczek. No jedzie pierwszy prawdopodobnie. Kto go bierze, chłopaki? Swoją drogą wejście do hotelu jest tutaj. Gdzie? To gdzie ten chłop idzie, ty mi powiedz? Aha, tutaj skręciłeś. A ty wariacie. Dobra, bierz sobie ten drugi. A, czekaj chwilę, to ja wejdę może w ten znacznik, żeby potem się nie pruli. Że mi się misja popsuła. Czy to ptak, czy to samolot, czy to mój samochód? A jaj, kapitanie. No to wio. Bieremy.
Look after her.
Już ja o niego zadbam. Ty się o nic nie martw, jedziemy. Mam dwie i pół minuty, żeby wszystko tutaj sobie ładnie załatwić. Pajacu. Dobra, dwie minuty zostały, damy radę na spokojnie. Łej, tylko ważne, żeby samochód nie rozwalić. Kurde, ciągle siedzę krzywo. Tutaj, tu będzie lepiej, kurde. A ja nie, ja się nie znam na tym tam, kurde, się będę denerwował. Boże drogi! No to jest dokładnie to samo, co ostatnio. Ja pierdzielę, przez taki banał zginąć, bo mi się najpierw brońka zmieniła i straciłem całe życie, a teraz, kurde, rozjechałem przez przypadek policjanta. Dlaczego on się akurat w tamtym momencie zrespił, no? Już wszyscy mogliby się zrespić, no akurat on musiał, no żeż. A tam się tam, kurde tam.
A few moments later.
Co on odwala? Nie gadaj, że teraz misji nie wykona, bo mi się chłop zbugował, no. Ej, no nie wiem, chłop się zablokował, no. O! O. Ja pierdzielę, no co za gołąb, tędy jedź, no. Co ty robisz? No wejrzysz, zaparkuj rzecz, no. Nie mogę, no nie wierzę po prostu w tę grę.
Two hours later.
No wejrzysz, zaparkuj.
No nareszcie. Dobra jest, uf, już się przestraszyłem, bo nigdy chyba w życiu tak długo nie czekałem na samochód, nie? Się przestraszyłem, że znowu się coś popsuło, kurde, kurde i do tamci zdążyli, obo, obo chłopy zdążyły wrócić już, kurde. Dobra, załatwiamy sprawę, tym razem jedziemy bezpiecznie, ostrożnie, nie rozjeżdżamy nikogo, na spokojnie. Dobra, proszę państwa, mamy to, pierwsza część z głowy. Na spokojnie, nikogo tu nie ma. Właśnie, nie uszkodź samochodu. Pamiętam wtedy, że jak byłem mały, to co chwilę na przykład ja nie umiałem jeździć, albo mi ktoś zajeżdżał drogę, albo ja nie umiałem jeździć i co chwilę coś się działo i kurde nie mogłem spokojnie tej misji zrobić. I musiałem się wtedy cofnąć, naprawić samochód i dopiero wtedy wrócić jeszcze raz. Dobra, minuta piętnaście na spokojnie. Zostawiam samochód sobie na parkingu, na chillku, podjeżdżamy na spokojnie, powoli. Siup. Zbliża się parkingowy, aby zwrócić samochód prokuratora, opuść parking i wezwij policję. Spoczko. Czuję, że tej misji już się nie da spierdzielić, no chyba że on się zbuguje i już mi na przykład nie, nie dojedzie samochodem tam, gdzie trzeba misję wykonać. Albo będzie cutscenka. Jak będzie cutscenka, to będzie gituwa. A pan na co tutaj czeka? A na samochód, przecież to jest on. <laughs> No. I mamy chłopa.
Police, don't move! Get out of the car with your hands in the air! He's got half of Mexico in here. Must be two tons of Mary here.
What? But but I've never seen. How could it be?
Hell of a defense you got there, buddy!
Jak go tam klepie chłop. No i Mission Pest. No i mamy to. Odblokowaliśmy sobie przy okazji. No gdzie mnie tu zajeżdżasz, bo ja cię zaraz dojadę.
Jeszcze jak?
Twojej garderoby dostarczono strój parkingowego. Bardzo fajna nagroda, chociaż respektu nie dostałem, ale dostałem strój parkingowego. Boże, jaki piękny księżyc. Ja sam nawet nie wiedziałem, że na tym teksturpaku jest taki piękny księżyc. Kurde, no nie wytrzymię zaraz.
Coś zrobił z tą maszynką?
Robić spokojnie misję w San Andreas tak i grać ogniem. Chłopie, bo cię zaraz normalnie nie wiem co... Ja pierdzielę. Ta mi wskoczyła pod samochód. Co tu się dzieje?
Yeah, what?
Sorry, Carl, are you busy?
Jestem zajęty i nie przeszkadzaj mi teraz, to ja sobie robię misję. Chłopaki sobie myją samochód, a my robimy misję. Mamy nastraszyć firmę budowlaną. A, czyli chłopem mamy sobie ten, e, rozwalić te wszystkie tutaj budyneczki, a tego szefa, który pójdzie sobie do kibla, utopić i zalać betonem na chillku. Damy radę. Tę misję wykonamy bez najmniejszego problemu. Gdzie jest ten buldo? O, tutaj jest. Dobra, to weźmiemy sobie tego kloca i jedziemy. Cyk. Ej, mam nadzieję, że mój samochód nie zacznie się palić. No właśnie, kurde. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Betoniarką wolę to zrobić. Co mnie tu, no zostaw, bo mi się to przyda. Pogrzało cię, chłopie? Stój! Nie, nie, żartowałem, stój, jesteśmy mili. Biorę to. O, nawet szybciej jeździ, super. Cyk, cyk. I jeszcze tu został gdzieś jeden. A, tam został. Dobra, to sobie go na wstecznym rozja... Ała, no, pogrzało cię już na stare lata. Ej, ty, na wstecznym nie mogę rozwalić. No chłop mi opony przebił, no ja pierniczek. A mam jeszcze dwie minuty, to na spokojnie. Czemu ja nie mogę tego rozjechać? Tego jeszcze tu brakowało. O, dobra, musiałem się...
<laughs> No nie mogę hamować, no! Jak miałem niby zahamować tak z prędkością, się rozpędzić i przy okazji zahamować i nie przewalić w te beczki? Dobra, okej, było to wykonalne, ale jestem za głupi, żeby wykonać to w taki sposób, aby się przy okazji nie zabić. Mogę wziąć karetki i je rozwalić? Kurde, nie mogę, no. Przy okazji ich rozjeżdżam, bo oni mi tu z pistoletem będą biegać. Ty, ile kasy wypadło, biorę to! Bogate te robotniki, no wsiadaj do tej koparki. Betoniarki. Dobra, i teraz wjeżdżamy tak, żeby nie wjechać w te beczki przy okazji i się nie wysadzić. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze ta największa, ta najgorsza.
Ja pierdolę, kurwa.
Jasny gwint, zostaw mnie! Dobra. Cyk, rozwalone. Dawaj mi szybko tę betoniarę.
Holy crap, I didn't see nothing.
Wepchnij przenośne W C do rowu. Ktoś może wziąć tego chłopa z tej koparki? Dawaj go tu, kurde. No nie mnie, no! Gołąbie! Cyk. Ja pierdzielę, zaraz sam wpadnę do dziu... Nie, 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 nie! No tak się nie robi, no! Betoniarka... Co się wydarzyło? Betoniarka się pojawiła z powrotem. Ej, gdzie moje wszystkie pistole? Aha, bo ja zginąłem. Ta gra nigdy nie przestanie mnie zaskakiwać. Fantastycznie, kocham G T A. Fantastycznie. Ale jestem z siebie dumny, naprawdę. <laughs> Po takiej ilości faili w życiu się nie spodziewałem, że zrobię tyle błędów, robiąc dwie misje? No i fantastycznie, misja wykonana. Brak respektu, ale za to w jakim stylu brak respektu. Dobra, moi drodzy, na dzisiaj kończymy. Po takiej ilości błędów, jaką dzisiaj popełniłem, można się tylko i wyłącznie pochlastać. Miejmy nadzieję, że przyszły odcinek na przykład Zero nie przyniesie tyle faili, ponieważ w przyszłym odcinku jubileuszowym, ponieważ dziesiątym, będę robił misję od Zero. Zobaczymy, jak mi pójdzie, a tymczasem dziękuję serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tradycyjnie zachęcam do komentowania, oceniania i co najważniejsze subskrybowania, żeby być na bieżąco. Dzięki, że byliście, trzymajcie się, do następnego, cześć.